Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Kontynuujemy temat Donalda Trumpa, 2% wydatków na Obronnść, NATO, no i całego tego zamieszania, które wyniknęło ze słów prezydenta, z późniejszych komentarzy, tym, czym w tej chwili się zajmujemy. Otóż, no właśnie, zastanówmy się, jakie są prawdziwe intencje Trumpa. O co tutaj tak do końca chodzi? Stany Zjednoczone, największe państwo pod względem gospodarczym świata, jeszcze wyprzedzające Chiny, rozwija się dzięki temu, że stworzyło coś takiego, co może w cudzysłowie tak nazwę Pax Americana. No, w jakiś tam sposób nawiązuje do imperium rzymskiego, czy imperium powiedzmy starożytnego, które rozwijało się dzięki temu, że posiadało coraz więcej prowincji, tak? Atakowało sąsiadów, rozrastało się. Były to tereny barbarzyńskie czy cywilizowane, to dla Rzymian nie miało specjalnie znaczenia, bo równie intensywnie atakowali Egipt, prawda, jak i powiedzmy no, północną Europę. Więc rozrastanie się imperium. W przypadku Stanów Zjednoczonych oczywiście ta paralela jest bardzo daleka, bo tutaj nie mówimy o jakimś bezpośrednim rozrastaniu się imperium, ale popatrzmy. Pax Americana to jest tak naprawdę eksport amerykańskich wartości. Otóż mamy w tej chwili tak rozwiniętą, powiedzmy, klasę średnią w wielu krajach Europy Zachodniej. Możemy powiedzieć, że cała Europa Zachodnia posiada klasę średnią. Ameryka Południowa, część państw afrykańskich, państwa azjatyckie, no szczególnie Daleki Wschód. Ta amerykanizacja postępuje. To jest eksport, no, możemy powiedzieć, stylu życia amerykańskiego. Tak? Dzisiaj, jeżeli jesteśmy w dowolnym państwie świata, zobaczymy dokładnie taką samą scenkę. Podjeżdża samochód do okienka, otwiera okno, zamawia, nie wiem, burgera, szejka, frytki, cokolwiek, kawę, tak? Podjeżdża do kolejnego okienka i odbiera to. I to nikogo nie dziwi. To dzisiaj jest absolutnie normalne, to jest scenka, która powtarza się właściwie we wszystkich państwach świata. Jakbyśmy zobaczyli, jaki napój, tak, pije się na imprezach, nie wiem, w Ameryce Południowej, to okaże się, że to jest Coca-Cola. Więc mamy coś takiego jak eksport, no powiedzmy, stylu życia, tak? Stylu życia, który został zapoczątkowany przez klasę średnią amerykańską. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych klasa średnia to jest bardzo szerokie pojęcie. Mamy tą klasę średnią bardzo zróżnicowaną i tutaj właśnie warto odwołać się też do klasyków. Zachęcam.
Make.
Tylko jest tak. Jest taka wysoka middle class, no i taka middle middle class, no i jest taka nisoka middle class.
Co powiedział?
Że to klasa średnia.
Eksport amerykańskiego stylu życia, czyli tego, co zapoczątkowała amerykańska klasa średnia na całym świecie, to jest także eksport produktów amerykańskich. Ja już nie będę mówił o mediach społecznościowych, bo to jest chyba zbyt oczywiste, tak? Facebooki, Google i tak naprawdę sporo tego zysku, które te przedsiębiorstwa wypracowują we wszystkich krajach świata, trafia do Stanów Zjednoczonych. Tak? Ale to jest szereg innych rzeczy. Stany Zjednoczone funkcjonują, rozrastają się, powiększają swoją gospodarkę dzięki temu, że istnieje wolny świat. Wolny świat jest rynkiem zbytu dla amerykańskiej kultury i dla amerykańskich produktów. A amerykańska kultura jest jednocześnie sprzedażą amerykańskich produktów, tak? Usług. W tej chwili to jest prawdopodobnie większość usług. Ja z racji, powiedzmy, swojego wieku i tym, czym się zajmowałem, czyli informatyką, pamiętam czasy w drugiej połowie lat 80., kiedy no, w ten czas to był taki import trochę prywatny, walizkowo-plecakowy z Tajwanu, z Singapuru. Przyjeżdżały klony PC-ów, czyli IBM-ów PC. I to wszystko było tutaj montowane, sprzedawane do przedsiębiorstw państwowych i oczywiście wyposażane w software, który w ten czas był do dyspozycji, czyli powiedzmy jakieś DOSy, tam Norton Commandery, później Windowsy, czy jakieś oczywiście oprogramowanie pisane tutaj, dedykowane dla tych firm, za które wtedy te firmy oczywiście płaciły, ale to oprogramowanie, <laughs> systemy operacyjne, jakieś inne oprogramowanie, ono było po prostu z pirackich kopii, tak? Nikt <laughs> się nie pytał, czy macie licencję na DOSa, prawda? To coś, czy na Windowsy, nic takiego nie istniało. W momencie, kiedy staliśmy się częścią Pax Americana, czyli wolnego świata, oczywiste jest, że płacimy za wartości intelektualne. To samo dotyczy filmów, przecież też pamiętam boom tak zwanego wideo, które się też pojawiło w drugiej połowie lat 80., kopiowania filmów. Zresztą to kopiowanie filmów trwało znacznie dłużej. Teraz mamy streaming i nikt się nie dziwi, że płacimy za streaming. Tak? Płacimy. Te zyski lądują w Stanach Zjednoczonych. I teraz, czyli to terytorium, to Pax Americana, to terytorium wolnego świata, czy opłaca się Ameryce chronić? Przecież oni z tego mają Zysk. To jest zysk. Im więcej wolnego świata, tym więcej pieniędzy wpływa do centrali, do Stanów Zjednoczonych. Tak? Natomiast problem polega na tym, oczywiście to jest problem globalny, nie tylko amerykański, ten problem wynika z prawa ekonomicznego, czyli prawa akumulacji, że akumuluje się kapitał, tak? Czyli pieniądze pozostają w rękach bardzo niewielu osób, czy bardzo niewielu firm. Problem amerykański, zresztą nie tylko nasz, to co tutaj nam klasyk tłumaczył, że jest ta wysoka, średnia, tak, i nisoka klasa średnia, polega na tym, że bogaci stają się jeszcze bogaci, a biedni stają się biedniejsi. Ta klasa średnia, którą kiedyś było stać na to, żeby mieć domek właśnie, samochód, nie wiem, kilkoro dzieci, tak, i właściwie jedyną osobą, która pracowała, to był ojciec rodziny, mąż, tak. To teraz ten model zaczyna być poddawany w wątpliwość, ponieważ jego dochody nie wystarczą na to, żeby to wszystko utrzymać. Natomiast bogaci stają się jeszcze bogaci. I tu jest problem. Problem nie dotyczy tylko Stanów Zjednoczonych. Problem dotyczy całego świata, ale Trump, który zwraca się tutaj głównie do tej, no właśnie, jak to powiedział klasyk, do tej nisokiej klasy średniej, do tych, którzy tak naprawdę tracą, tak, to musi znaleźć przyczynę ich niepowodzeń. Tak? No, to nie są Stany Zjednoczone, bo jego hasło to jest Make America Great Again, czyli ta Ameryka ma być wspaniała. W Ameryce nie ma problemu. Problem jest na zewnątrz. Tak? Tym problemem jest, i tutaj sobie wymyślił NATO. Tak? Czy powiedzmy, że to, że Ameryka utrzymuje, czy też jest gwarantem bezpieczeństwa bardzo wielu krajów na świecie, w tym także Europy. To jest problem, tak? A nie problem to jest dystrybucja tych dóbr, tych olbrzymich dóbr, tego kapitału, który Ameryka gromadzi. I ma go coraz więcej. Tak? Amerykańskie firmy są coraz większe, coraz bogatsze, ale middle class nie ma z tego wiele. Tak? Middle class nie zyskuje na tym. Tu jest problem i Trump adresuje to w taki sposób do tego swojego elektoratu, że nie jest winna Ameryka. Tylko winne na przykład jest NATO, bo oni muszą utrzymywać no, bezpieczeństwo na świecie, tak? I że tam oni sobie też muszą za to płacić te 2%. To, że sobie muszą płacić, to jest oczywiste. Natomiast to nie jest przyczyna problemów Ameryki. Jeżeli popatrzymy na budżet amerykański wojskowy, To co powiedzmy Ameryka poświęca na NATO i na obronę tej części świata, to jest fragment tego budżetu. To jest niewielki fragment. Ameryka jest bardziej skoncentrowana na Pacyfiku. Tak? Dla Ameryki większym problemem jest Tajwan niż tutaj Europa Wschodnia, czy Zachodnia, czy w ogóle Europa, tak? Czyli ten basen atlantycki. Ale czyli te olbrzymie siły zbrojne, na które Ameryka wydaje pieniądze, na które podatnik amerykański wydaje pieniądze, ten w Missouri, tak? Podatnik, to nie idzie na NATO. Na NATO idzie fragment i to niewielki. Ile baz ma Ameryka w Europie, tak? Ile brygad utrzymuje, ile żołnierzy utrzymuje. To nie jest, NATO nie jest problemem, finansowym obciążeniem dla Stanów Zjednoczonych. Absolutnie żadnym. Nawet jakbyśmy w ogóle nie płacili na swoją obronę, to też podejrzewam i liczyli powiedzmy na siły strategiczne amerykańskie, czyli na parasol nuklearny i ewentualnie na interwencję wojskową, to podejrzewam też nie byłaby to tragedia dla budżetu. Oczywiście takiego modelu nie należy lansować i w żaden sposób nie należy go promować, ale nie tutaj jest problem. Nie? Problem jest w dystrybucji kapitału i dystrybucji dóbr w samych Stanach Zjednoczonych. Ponieważ Trump jest populistą, będzie szukał problemu poza Stanami Zjednoczonymi. Będzie szukał problemu u nas, a u nas tego problemu nie ma. Polska może wydać 3 razy tyle na obronę, ale to jest naprawdę i tak kropla w morzu, tak? To jest kropla w morzu potrzeb. Więc my wspólnie musimy zagwarantować swoją obronę i Ameryka musi być w tym jak najbardziej, musi istnieć, musi być filarem tej obrony, bo inaczej rozpadnie się ten wolny świat i Pax Americana przestanie istnieć. I dla nich to jest problem. Dla nich. Oni z Pax Americana mają, to jest podstawa ich rozwoju, tak? Że mają coraz więcej terytoriów tak zwanego wolnego świata, ludzi, którzy w tym wolnym świecie mieszkają. Z Korei Północnej Ameryka nie ma żadnego zysku. Z Somalii nie ma żadnego zysku, tak? Natomiast z Korei Południowej jak najbardziej. Natomiast oczywiście pojawia się tutaj kolejny element, czyli Chiny, które próbują być ośrodkiem także intelektualnym, konkurencyjnym wobec Stanów Zjednoczonych. To jest jakby zupełnie inny temat. Dzisiaj na ten temat nie rozmawiamy, natomiast rozmawiamy o NATO i o tym, czy Trump nas obroni? I tutaj mam poważne wątpliwości, ponieważ jeżeli on przekonuje swój elektorat, że problem nie leży w Stanach Zjednoczonych, tylko poza nimi, no <clears throat> oszukuje ten elektorat tak naprawdę, tak? Oszukuje i to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ ten populizm może prowadzić do rzeczywiście błędnych decyzji. Błędnych decyzji polegających na tym, że no, Ameryka skoncentruje się na sobie, ale to nie są jej interesy. To jest państwo globalne i ich interesy Stanów Zjednoczonych są wszędzie. Także u nas. I z tego też Ameryka czerpie bogactwo, więc jeżeli on przekona swój elektorat, że trzeba się skoncentrować tylko na sobie, to to będzie problem nie tylko dla nas. To będzie to problem także dla nich. Na tym polega niebezpieczeństwo Trumpa i niebezpieczeństwo tego populizmu. Powiem szczerze, jestem tutaj pesymistą. Zobaczymy. No, zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, jak też my będziemy reagować, tak? Bo być może jest to też, w cudzysłowie oczywiście, szansa dla Europy, że zbuduje swoją potęgę. W gruncie rzeczy Europa ma potencjał, żeby zbudować niezależną potęgę intelektualną. Nie mówiąc już, no, gospodarcza istnieje, to tak naprawdę potencjał gospodarczy istnieje, ale taką potęgę intelektualną i potęgę też militarną. Więc zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie, ale Europa musi rozumieć, że musi poświęcić też olbrzymie siły na no jednak integrację. Tak? No bez integracji nie ma tutaj możliwości o postępie, co nie znaczy, że rezygnujemy ze swojej tożsamości. Tak? No to w ogóle nie ma takiej dyskusji. To, że się integrujemy, nie oznacza rezygnacji z tożsamości, bo też populizm już też zachodnioeuropejski, no weźmy Hiszpanię. Hiszpania jest jednym krajem, a przecież jest tożsamość katalońska, jest tożsamość baskijska. Z tego nie rezygnują, prawda? Więc nie ma takiej opcji, że rezygnujemy z własnej tożsamości, nawet jeżeli się będziemy integrować. Mam nadzieję, że ta integracja przyniesie korzyści. Oczywiście ona musi być robiona bardzo mądrze. I tutaj mam pewne obawy, ponieważ Europa jest bardzo zbiurokratyzowana i też jest takie myślenie schematyczne. Musimy od tych schematów zdecydowanie odejść, ale nadal się integrować, bo jeżeli będziemy rozbici, to wydaje mi się, że po kawałku będziemy się odrywać od tego wolnego świata i to dopiero po jakimś czasie ten wolny świat się zreflektuje, że to jest zły kierunek. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie.